Jest mniejszy... Nie, to się chyba nie da przestawić. Fuck. Coś czuję, że jest... Co? Co się wydarzyło? Co się wydarzyło? Nie masz coinsów, to zapraszam cię na supercoinsy.pl. Tanio, szybko, bezpiecznie, wiele metod płatności, wiele zadowolonych klientów, a z kodem SkyDoom 5% taniej, link w opisie, polecam. Siemano, z tej strony SkyDoom i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku kariery MK Dons. Oczywiście, jak widzicie, jesteśmy na trzecim miejscu. Ostatnio zostawiliście 1100 łapek w górę, więc bardzo oczywiście dziękuję wam. I mam nadzieję, że pobijecie ten wynik, bo zawsze liczę, że po prostu będzie tych łapek więcej. Zawodnikiem odcinka został Moore Taylor. Chyba tak się to czyta. Więc tutaj macie jego kartę. I w poprzednim odcinku prosiłem was o to, żebyście pisali propozycje na transfery. I już wam pokazuję, ile z tego mogę użyć. Tutaj Chorwacja. Zawodnik fajny, nie mogę kupić. Tego mogę, tego nie mogę, tego nie mogę. Ktoś napisał Messiego w ogóle. O co chodzi? Dzięki za propozycje, ale naprawdę niektóre były tak totalnie z dupy. <laughs> Ale wiecie, nie obrażajcie się na mnie, proszę. A w dzisiejszym odcinku zagramy z Northampton, Bury i z Grimsby City. City albo United, nie jestem pewien, ale chyba City, Grimsby City. Dobra, i tak wygląda skład na najbliższy mecz z Northampton chyba, tak? Chyba tak, z Northampton, tak mi się wydaje. No tam bez większych zaskoczeń. O, ten Szmodic mnie interesuje, wygląda dość ciekawie. I może go kupimy, ale nie obiecuję. Zobaczymy, jak to będzie, ziom. Nie rozumiem tego, od czego to zależy, kiedy się pojawia to już za chwilę. Kiedy są jakieś derby? Nie mam pojęcia. Jest mniejszy... Nie, tu się chyba nie da przestawić. Fuck. Coś czuję, że jest... Co? Co się wydarzyło? Co się wydarzyło? O co chodzi? <laughs> Ale go... No uderzył. Zjeba... O, dobra. No nie, będę musiał wypipkać. Fuck. Boże, ale ja gram kupę, Boże. Ale zasłużyłem na to, żeby stracić tą bramkę, naprawdę. Wróciłem teraz do domu i od razu pomyślałem, że nagram odcinek i to był zły pomysł. To był okropny pomysł. No i traciłem bramkę na 1-0, <laughs> widzieliście? No Boże, to naprawdę... Co tak piszczy? No Boże, ale się dałem jak łabądź jakiś. No jednak coś potrafi. O Jezu, na fosu. Jakby to wyszło, to naprawdę jest... Nie wiem kim.
O, Aneke. Ja, dlaczego? I czemu to nie wyszło? Nie wierzę w to. I uderzenie? Czemu tak słabo? Aneke, dlaczego? <laughs> No oni we dwóch stoją i nie mogę podać. No niestety przegrywałem to spotkanie, ale powiem wam, że zasłużyliśmy. Jakkolwiek to dziwnie nie brzmi. Lewington, man of the match, znaczy man of the match to nie, ale był najlepszy w naszym zespole. Osadebe też dobrze sobie poradził. Czy ktoś jeszcze? Tap. I jesteśmy dziadami. Dobra, i tak wygląda pierwsza jedenastka na mecz z Cambridge. A nie, bo to przecież symulacja. To po co ja to pokazuję? Grudzień już minął, więc możemy wybrać zawodnika miesiąca, ale tutaj te mecze były dość nieudane, z tego co pamiętam. Więc pewnie Moore Taylor ją dostanie, bo no nie wiem, kto inny mógłby w sumie dostać. Tyle, a my przechodzimy do meczu z Cambridge. Oczywiście jest to symulacja i lecimy. No tutaj widzicie skład dość rezerwowy, bo po prostu wszyscy byli zmęczeni. Może nie wszyscy, ale no wiadomo, o co chodzi. Chciałem powiedzieć, że mimo to wygramy, ale Martin strzela bramkę. On jest chyba na wypożyczeniu z Norwich, ale mogę się mylić. Ale proszę. Moore Taylor, żeby obrońcy musieli strzelać bramki, to jest naprawdę śmieszne. Dobra, mamy kolejny mecz, teraz znowu symulacyjny, więc nuda. Kontuzja, super. Wow. No, szybka odpowiedź nasza. Tak jest, kto strzelił? Agard ratuje nas z karnego. Jezu, jak się ucieszyłem, naprawdę. To trochę było aż dziwne. I jesteśmy na pierwszym miejscu. A, oni nie zagrali swoich meczy. Dobra, tak wygląda jedenastka na mecz z Barry. O, paty mi się rozładowało. Super. My na trzecim miejscu. O, tu ważny mecz, ty. To musimy to wygrać. Dobra, Agard tutaj będzie znakomite podanie, Boże, jakie przyspieszenie tego gracza, no. Czemu on tak wolno biegnie? No czemu te prostopadłe podania w ogóle nie wychodzą, ale to jest irytujące, no. Żadne, o teraz wyszło, wow. Naprawdę niesamowite. Po co są prostopadłe podania, jak one nie wychodzą? Boże, się zirytowałem strasznie. Ale teraz strzelam bramkę i... Tak, strzelam bramkę! Agard albo Aneke, albo ktoś inny strzela bramkę. Hamilton asystował. To chyba Aneke, tak? Agard? Bardzo dobry zawodnik, polecam. Dobra, tutaj świetne podanie do Hamiltona i znowu na główkę zagra i znowu strzelamy bramkę! Proszę państwa! <laughs> Nie, zamienia się w jakiegoś komentatora sportowego. I znowu kto strzela? Agard z drugą bramkę w bardzo ważnym meczu, naprawdę. Hamilton z drugą asystą. No ja mogę powtarzać tą akcję 1000 razy i to za każdym razem będzie się udawało. No. Dobra, Hamilton znowu powtórka. No jak to wyjdzie teraz? Nie no, jakby wyszło, to naprawdę by było dziwne.
I tutaj? Tak jest, w ogóle. Zaraz wam coś opowiem, jeśli będzie powtórka. Tam strzelałem Osadebę na początku, a to wyszło jako podanie i mamy hat-tricka Agarta. Kozak? Myślę, że tak.
Bruh, I ain't got no chill.
Jezu, co się dzieje? Co się dzieje? Czemu to za każdym razem wychodzi praktycznie? Agart z czwartą bramką. Hamilton trzeci raz asystuje. O co chodzi? I kończy się to znakomite spotkanie. No, Agart z trzema bramkami, przepraszam, z czterema bramkami, Hamilton z trzema asystami. Tam Osadebe chyba miał asystę, ale on strzelił, więc no nie mam pojęcia, czy to zaliczy jako asystę. Ale zobaczymy. Dobra, mamy oceny, jak widzicie, Agart 10-0, Hamilton 9-5. A asysty dwie, co? Przecież 3 dośrodkowania to były. W ogóle zobaczmy, ile Agart jest królem strzelców w lidze. Fosu w ogóle na szóstym miejscu, więc no lecimy jak burza, no niestety dalej trzecie miejsce. No mam nadzieję, że wygramy, wychodzimy na najsilniejszą jedenastkę chyba. Tak mi się wydaje. Chociaż mogę się mylić, aczkolwiek przestanę, przepraszam. I Fosu strzela bramkę, no Fosu na symulacjach to jest bestia. No nie, proszę, strzelmy bramkę, błagam, tylko nie remis. I nie porażkę. Kurde, remis. Dobra, kilku zawodników już się zaobserwowało i już mogę coś próbować. Ale spróbujemy, zaproponuj podpisanie. No to by był fajny transfer, jeszcze spróbujemy tamtego kupić. I wtedy od razu dostajemy awans do Premier League najprawdopodobniej. No, ja ci nawet powiem, gościu, 4 na to, co ty na to? <laughs> A jak? Ta druga premia usuwamy, ale podwyższę ci do 6 milionów. Cześć. No i mamy napastnika, ale on dopiero przyjdzie w następnym okienku. No ale spróbujmy, no. O Jezu, <laughs> nie, oni się nie zgodzą, to nie może się udać. A co ty byś powiedział na to, że ja bym ci dał Anekę? Nie no, gościu, to jest scam. No naprawdę ja tego Anekę nie czuję, więc ja nie widzę. Ale ja nie mam pieniędzy na podpisanie kontraktu. Źle to rozegrałem, myślę, ale dobra już. 3 lata. Ty, a to może się udać w sumie. 4 miliony, a tu dam ci... Tak o. Co ty na to? O kurde, coś się pruje, gość. I jeszcze... A, tak o. <laughs> Tak jest, mamy Sousę w składzie. Nie wiem, jak się on nazywa, szczerze. O, jest. Sousa, ty, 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 ty. Jak on się nazywa? Ja ogólnie dziękuję dla tej osoby, która zaproponowała mi tego zawodnika. Tutaj macie komentarz i też dziękuję dla osoby, która zaproponowała mi fotokele. Fetokele.
Bo to też świetny zawodnik, więc... Ale on dopiero później przyjdzie, więc... Dla nas okienko tak naprawdę się kończy, bo kogo my kupimy? No, nikogo nie kupimy niestety. Dobra, tak wygląda skład na mecz z... Jezu, co ten kot robi? No przestań. Przestań to robić, co robisz. Jezu, co ja mówię? Dobra, przechodzimy do meczu. I dalej nie pamiętam, czy to jest Grimsby Town, United czy City. Ale wydaje mi się, że Town. Dobra. Jezu, to prawie się udało. Sousa. Ej, myślałem, że to siedzi. Sousa! Aj, dobitka może. Aj, aj. Super, znaczy poprzeczunia. O, Sousa! I w debiucie mamy bramkę. Nie wiem, czemu ten Sousa tak idzie na tego lewego napastnika. Trochę mnie to irytuje, ale co za fikoły w ogóle. No i naprawdę, no już strzelił połowę bramek co Aneke, więc wydaje mi się, że jest to lepszy napastnik, aczkolwiek mogę się mylić. O, tutaj może wyjść coś z tego, ale tutaj świetnie, takim ślizgiem podłużnym <laughs> wleciał mi w nogi. Co ja mówię? O Jezu, ale tutaj pomyłka z mojej strony i niestety za tą pomyłkę płacę. No i tracimy bramkę. Ech. Aneke! Ale przymknąłem mordeczkę swoją i strzeliłem bramkę. Aneke z... Wydaje mi się, że szóstą bramką w dzisiejszym odcinku albo siódmą, więc naprawdę ten napastnik jest w formie, nasz zespół jest w formie i wracamy na prowadzenie. Tutaj Sousa z asystą. Nie, proszę! Jezu, kiedy ziewam, to się nie atakuje, no. Co za ham. O, tutaj piękne podanie, Jagard z kolejną bramką, Boże. Co ten zespół robi? Co ten zespół robi? Szkoda tego pierwszego granego meczu, ale teraz pokazujemy naprawdę klasę. Sousa z drugą asystą. Nie wiem kto, nie pamiętam po prostu, kto mi zaproponował tego Sousę, ale naprawdę jest genialnym człowiekiem. I bramka! <gasps> Jecha. Ale tutaj jeszcze pójdzie dośrodkowanie od Cargilla, środkowy obrońca, jak dobrze dośrodkuje, to będzie coś dziwnego, ale Agard! Jezu, to znowu słupek, ale i tak wygrywałem te spotkanie 3-1, no strasznie chcę zobaczyć te oceny. Dwie bramki Agarta, jednej Sousy, dwie asysty Sousy, a i Hamiltona jedna. Zmieniłem go pod koniec, bo myślałem, że jest trochę useless w tym meczu, ale jednak pokazał swoje. Znamy nominację do tytułu zawodnika i nie ma tu żadnego mojego zawodnika? Co jest? Agard strzelił w tym miesiącu 7 bramek chyba. I go tutaj nie ma.
To jest jakaś prowokacja chyba. Dobra, i to koniec dzisiejszego odcinka. W kolejnym odcinku będzie naprawdę ważne spotkanie na samym starcie z Express City, którzy są na drugim miejscu. My jesteśmy na pierwszym miejscu, naprawdę. Jestem w szoku, że z 20 chyba trzeciego miejsca udało nam się awansować na pierwsze. To jest ogromny progres. No i ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Pamiętajcie o łapce, subskrypcji, piszcie komentarze, kto był najlepszy w dzisiejszym odcinku. I ogólnie dzięki za obejrzenie. Mówi do was SkyDoom, więc na razie cześć i czołem. Do kolejnego razu.